Cześć, z tej strony Sebastian z portalu Eurowizja kropka org. Witam Was w kolejnej z serii naszych reakcji na utwory z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego. Tym razem reagujemy na propozycję z Armenii. Jest to Parg z piosenką Survivor. Czy przeżyje swój półfinał? Zobaczmy. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, a także do zostawiania łapek w górę, ogólnie do robienia wszystkiego, co sprawia, że mamy satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. A teraz lecimy.
Bardzo mi się podoba w Armenii Stage Ready. Naprawdę się przyłożyli do tego.
Uuu, ciasteczko! Super. Ale oczywiście obiektywnie podchodzimy, nie oceniamy piosenki przez pryzmat wyglądu wykonawcy. Mm-mm. Podoba mi się w wykonawcach często to, że ich wygląd jest niekompatybilny z oczekiwaniami, jakie mają głos. Tu bym się spodziewał, że typ, oczywiście przystojny, atrakcyjny i tak dalej, męski, będzie miał mimo wszystko jednak taki bardziej popowo e, banalny głos, powiedzmy. A tu mamy naprawdę typa z fajnym basem, więc to jest super. Mm.
Okej, bardzo ładna budowla na scenie. Jakiś taki resztki meteorytu może? Jakaś taka ścianka, jakieś schody. Bardzo mocny wokal. To jest super.
O, mocne brzmienie. Pan ubrany w taką półzbroję, jakieś kamienie na scenie, skały. Dawno nie mieliśmy pana z Armenii.
No jest tak gladiatorsko, jest tak mocno, energicznie. Podoba mi się to, że ta piosenka zaczyna się od razu, a nie ma jakiegoś tam bardzo długiego rozwoju.
Patrząc na to, że on występował z jedynki, to mogło na pewno super zadziałać na odbiorcę. Bardzo agresywne światła w ogóle są w tym występie. Jakbym oglądał to na większym ekranie, myślę, że to byłby problem. Tak samo w studiu.
Nie wiem dlaczego kojarzy mi się to trochę, a muszę się zastanowić, z kim się kojarzy, później powiem. <laughs> Momentami ten utwór kojarzy mi się z twórczością One Republic, co w sumie dobrze wróży, bo lubię One Republic. <laughs>
Kamera się chybocze, nie wiem, czy to było zamierzone, czy nie. O, ładne tykanie zegara. Jaka impreza tu jest w ogóle! On jest sam na scenie i sam robi tą imprezę, super.
Jest mocno, jest rockowo, jest bardzo tak agresywnie w tym pozytywnym słowa znaczeniu. Trochę janowo, więc taki ukłon dla polskich fanów.
I mamy jakiś dym. To jest refren. Super! Bardzo fajne, mocne dźwięki, e, mocne brzmienie. Natomiast wiecie co? Troszkę mi nie zgrywa się tutaj wokal, barwa głosu tego pana z piosenką. Wydaje mi się, że on troszkę zmusza się jakby do takiego rockowego wokalu, e, i to słychać, że on się zmusza, że to nie jest jego naturalna barwa głosu.
Piękne czerwone wizuale, ale też bardzo agresywne. O, Parg się śmieje.
Bardzo według mnie losowe kamery, przez co trochę traci show. Okej, ono jest dynamiczne, ale już w tym momencie jestem na tym etapie, że za dużo, już jest tego wszystkiego za dużo.
Podoba mi się. Nie jest to kompletnie utwór na zwycięstwo, jest jednak za mało oryginalny moim zdaniem. Występ też jest taki dość mimo wszystko statyczny. Od po prostu koleś jest sam na scenie, jest takim właśnie gladiatoro, mo- mocarzem i sobie śpiewa. Mm, nie wiem, czy oczy- nie oczekiwałbym ciut więcej widowiska do tego typu utworu.
Ale sam występ bardzo energetyczny. Światła takie, wiecie, biało-czerwono-czarne. Fajnie. I ten pan ma mnóstwo charyzmy, mnóstwo pewności siebie. Widać, że on rządzi tą sceną. O, wyciszenie. Ładnie, takie czerwone światło uformowane w jakby takie gałęzie.
Yy, piękne rysowanie, nie wiem, laserami. Trochę mi się kojarzy z Chingizem Truth. Naprawdę robi się taki klimat i czekam, aż coś uderzy w końcu. No uderzyło, ale nie tego się spodziewałem trochę. Na scenie się zrobiło strasznie pusto. Tu było ładnie rysowane, nagle się zrobiło pusto.
Ten występ też jest bardzo klimatyczny, bo jest ciemny, natomiast coś mi ta ciemność trochę przeszkadza. Eee, bo yy, no tak, ciemności są takie trochę niepokojące. Um, aż się chce jakby zobaczyć więcej, o co chodzi. Tego tu brakuje.
Ładne dymy na koniec. Na koniec w ogóle te chórki kojarzą mi się z takim mundialem. O, wchodzi po schodach.
O, pan wreszcie używa tych kamiennych struktur ustawionych na scenie. Aha, wszedł na nie po prostu.
Jakieś kawałki skał odpadają w tych wizualizacjach.
Przy tej piosence totalnie pozwoliłbym sobie, no może na jakąś tam odrobinę pastiszu. Pod takim względem, że powinny być, nie wiem, jakieś złote jednorożce, e, albo jakiś, e, nie wiem, wybuch ognia, e, jacyś tancerze w takich zbrojach. E, na razie to jest taki trochę e, dla mnie mm, fajny do odsłuchu, fajny w odbiorze, ale trochę taki czysty, przezroczysty i yy, nie przebijający się gdzieś tam dłużej do świadomości utwór, nie wiem, taki Chowik z Cypru, był chyba w dwa tysiące siedemnastym roku taki chłopak. To jakby to jest fajne, to jest całkiem takie rzucające się w oczy, ale oglądasz, oglądasz i trzy minuty po występie zapominasz, że coś takiego było. Nie ma tego y, takiego faktora X, który powoduje, że ten występ jest tak na dłużej zapamiętywany, bo no, nie jeden ładny typ śpiewał na Eurowizji, nie jeden fajny typ y, pokazywał mięśnie rąk, <laughs> nie jeden facet y, śpiewał taką quasi-rockową piosenkę, no i co z tego, nie? Jakby brakuje mi trochę oryginalności, fajnie się to oglądało, ale bez takiego, e, bez takiego poczucia, że chcę to obejrzeć jeszcze raz, a już tym bardziej nie chcę, żeby to wygrywało.
Dobra, jeśli mam coś powiedzieć o tej piosence, na pewno jest to propozycja bardzo energetyczna, bardzo rockowa. E, tak jak wspomniałem, wokal nie do końca mi się zgrywa z, z samą piosenką. E, spodziewałem się w ogóle, że będę wam tutaj reagował na Atenę Manukian. Atena była dopiero trzecia. Nikt nie spodziewał się Parga. E, wiecie, e, były jakieś tam też głosy poparcia dla Flory, która również miała super piosenkę z bardziej takim ormiańskim motywem. Tymczasem wygrał Parg. Piosenka podobno opowiada o jego doświadczeniach, ponieważ jego żona pochodzi z Górskiego Karabachu, który, jak wiemy, został anektowany przez Azerbejdżan. Może to jest troszkę powód, dla którego Ormianie masowo głosowali na Parga, natomiast nie doszukiwałbym się tutaj wyłącznie takich przesłanek, dlatego że sama piosenka jest świetna. Wiecie, nie trafi może do mojego top trzy, natomiast będzie dość wysoko na mojej playce, będzie dość wysoko w moim rankingu. To jest coś, czego Armenia nie musi się, się wstydzić. Miejmy nadzieję, że tak jak mówi tytuł piosenki Parga, przeżyje swój pół, półfinał, trafi do finału, gdzie da czadu i, i co? Może to będzie kolejne top dziesięć dla Armenii, drugie z rzędu. Zobaczymy.
Bardzo ładne zakończenie. Naprawdę bardzo ładne. To, czego mi może brakowało, to takiego ustabilizowania tego. Trochę więcej takiego przemyślenia. Jest dla mnie tutaj za dużo losowości. Bardzo mi się podobał ten rekwizyt, który tam był. Że tam były jakieś schody, że on jest tym Survivor. Bardzo fajne. Czy Armenia osiągnie z tym sukces? Nie mam pojęcia. Na pewno nie jest to w moim guście muzycznym. Ale uważam, że jeżeli on zamknie albo otworzy półfinał, to naprawdę może fajny wynik zakręcić. Plusem też jest to, że to jest duże zaskoczenie, że Parg wygrał, bo on nie był faworytem Depi Evratesil. No więc fajnie. Jestem ciekaw, co zobaczymy w Bazylei.
To były nasze reakcje na propozycje z Armenii. A jak Wam podoba się piosenka Parga? Dajcie nam znać w komentarzach i już teraz zapraszam Was na kolejne odcinki naszych reakcji, których będzie jeszcze sporo, bo jesteśmy dopiero w połowie eurowizyjnej stawki. Do zobaczenia!